Cześć, witam Was w kolejnym odcinku gramtvnews. Ja jestem Daniel, a Was zapraszam do oglądania. Jedziemy. Twórcy ze studia Psyonix poinformowali o dużych zmianach, które nadchodzą do gry Rocket League. Okazuje się, że tytuł przejdzie na model free to play latem tego roku. W planach jest również dodanie funkcji cross-platformowego systemu progresji. Jest jednak jeden mały problem. Gra przestanie być dostępna na platformie Steam i będzie jedynie w Epic Games Store. Co ważne jednak, osoby, które posiadają już Rocket League na platformie Valve, będą grały bez najmniejszych problemów, a ich gra będzie aktualizowana. Gracze, którzy zdecydują się na kupno Rocket League przed przejściem na nowy model lub już je zakupili, otrzymają status Legacy, który zapewni im dostęp do D L C oraz specjalny tytuł w grze. Ponadto otrzymamy wówczas kilka bonusów, głównie w postaci elementów kosmetycznych oczywiście. Konami podało pierwsze szczegóły dotyczące nowego PESA, Season Update, czyli PES dwa tysiące dwadzieścia jeden, czyli nowe odsłony serii Pro Evolution Soccer. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami nie mamy do czynienia z nową odsłoną per se, tylko z czymś w rodzaju sezonowej aktualizacji w formie odrębnej i tańszej, aczkolwiek wciąż samodzielnej produkcji. Co otrzymamy? Przede wszystkim zaktualizowane statystyki zawodników oraz aktualne składy zespołów. Oczywiście dane niektórych lig mogą pojawić się dopiero po aktualizacji z powodu opóźnienia zakończenia sezonu związanego z trwającą epidemią. Co więcej, jeżeli posiadacie już egzemplarz gry PESA dwa tysiące dwadzieścia i graliście w trybie My Club, możecie liczyć na tak zwany bonus weterana, czyli zestaw nagród w PES dwa tysiące dwadzieścia jeden. Dowiedzieliśmy się także, że sezonowa aktualizacja zadebiutuje na rynku piętnastego września bieżącego roku na platformie Steam, na P C-tach oraz na konsolach PlayStation cztery i Xbox One. Nie zapominajmy jednak, że twórcy pracują również nad edycją na konsolę nowej generacji. Na początku bieżącego miesiąca polskie studio Flying Wild Hog oficjalnie zapowiedziało grę Shadow Warrior trzy, czyli kontynuację niezwykle ciepło przyjętej pierwszoosobowej gry akcji z dwa tysiące szesnastego roku. Wówczas otrzymaliśmy krótki teaser i dowiedzieliśmy się, że produkcja zadebiutuje w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Nieco później, zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami, tytuł został zaprezentowany podczas konferencji Devolver Digital, a w sieci wylądował pierwszy zwiastun rozgrywki. Dzisiaj natomiast mamy kolejny materiał będący aż siedemnastominutowym gameplayem. Twórcy zaprezentowali na nim fragment misji fabularnej pod tytułem Droga do Motoko. Zobaczyliśmy również przerywniki filmowe. Przede wszystkim jednak upewniliśmy się w jednym. Będzie dynamicznie, krwawo i brutalnie. Prócz tego przypomniano o lince z hakiem, czyli nowym elemencie rozgrywki, który znacząco ułatwi poruszanie się po lokacjach, a do tego dojdzie również możliwość biegania po ścianach. Na koniec przypominam, że Shadow Warrior trzy zadebiutuje w przyszłym roku na P C-tach, konsolach PlayStation cztery i Xbox One. No i mamy nowy przeciek na temat Call of Duty dwa tysiące dwadzieścia. Z nową odsłoną Call of Duty jest o tyle niezręczna sytuacja, że na horyzoncie wciąż nie widać jakichkolwiek oficjalnych informacji, a co dopiero zapowiedzi. A gracze regularnie odkrywają kolejne nowości dotyczące gry, na ten moment znanej pod nazwą Call of Duty Black Ops Cold War.
Teraz mamy informacje dotyczące kampanii, trybów rozgrywki oraz kilku map i lokacji. Źródłem przecieku są pliki serwisu Xbox Live. Wynika z nich, że w Cold War przeniesiemy się między innymi do Rosji, Niemczech czy kilkukrotnie pojawiającego się we wcześniejszych przeciekach Wietnamu. Do tego w plikach odnaleziono kodowe nazwy ośmiu map, wśród których znajdziemy Moskwę, Tundrę, Miami, Black Sea czy Tank, które też pojawiły się wcześniej. Co ciekawe, informacje sugerują powrót trybu zombie, aczkolwiek w tym przypadku nie możemy liczyć na jakiekolwiek inne szczegóły. Cóż, na ten moment pozostaje niestety uzbroić się jedynie w cierpliwość i wyczekiwać oficjalnych wieści. Zaznaczam bowiem, że wszystkie powyższe informacje, choć sensowne i całkiem prawdopodobne, wciąż należy traktować jako najzwyklejsze w świecie plotki. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co uważacie o tych spekulacjach. A tymczasem znowu do Polski. Wrocławskie studio niezależne Far From Home oficjalnie zapowiedziało Project Oxygen, swoją debiutancką produkcję, która zadebiutuje na P C-tach oraz konsolach nowej generacji PlayStation pięć i Xboxie Series X. Na ten moment nie znamy daty premiery, aczkolwiek poznaliśmy pierwsze szczegóły na temat gry. Przeniesiemy się na pokład zbudowanego ręcznie sterowca, będącego ostatnim domem na Ziemi. Gracz przejmie kontrolę nad naukowcem, który przemierzać będzie wspomnianą planetę w stanie pozostawiającym wiele do życzenia. Naszym głównym celem będzie odnalezienie nowych form życia. Gra powstaje na silniku Unreal Engine i ma zostać w przyszłości wzbogacona o tryb kooperacji. Co ciekawe, prace nad Project Oxygen trwają już ponad pół roku. Na ten moment studio Far From Home jest w trakcie przejścia do fazy produkcyjnej. Na kolejne informacje na temat gry musimy jeszcze troszeczkę poczekać. No i na koniec mam dla Was kolejne materiały z gry Star Wars Squadrons. W sieci pojawiło się bowiem całkiem sporo tekstów z pierwszymi wrażeniami dziennikarzy i wszystko wskazuje na to, że zapowiada się całkiem nieźle. Gra zebrała naprawdę sporo pochwał, między innymi uwagę przykuły oczywiście lub przede wszystkim statki, a dokładniej ich zróżnicowane klasy. No i jeśli chodzi o Star Wars Squadrons, gra zaoferuje łącznie cztery klasy statków. Pierwsza z wymienionych to myśliwce, które będą najbardziej zbalansowane, dobre w ataku i jednocześnie wytrzymałe, aczkolwiek nie będą specjalizować się w niczym konkretnym w imię zasady coś za coś. Następnie mamy bombowce, czyli maszyny niezwykle powolne, tak charakteryzujące się za to potężnym uzbrojeniem i bardzo mocnym pancerzem. Trzecią klasą są statki przechwytujące. Tymi będziemy najczęściej walczyć z innymi mniejszymi statkami i choć ich pancerze są znacznie słabsze od pancerzy pozostałych klas, tak nadrabiają dużą prędkością i wysokim poziomem manewrowości. Na koniec mamy statki wsparcia, czyli maszyny służące do naprawy lub uzupełniania zapasów amunicji oraz innych zasobów. Same mechanizmy rozgrywki są mocno dopracowane i pozwalają na mnóstwo frajdy miłośnikom wszelkiego rodzaju taktyk, których użycie w grze jest nawet wskazane. Do tego doszły wzmianki o systemie rozwoju oferującego różnorakie elementy kosmetyczne oraz części maszyn. No ale głosów krytycznych również nie brak. Tutaj przede wszystkim zaznaczano, że dla wielu graczy Star Wars Squadrons może okazać się zbyt chaotyczne, a nawet za bardzo wymagające. Przypomnę jeszcze na koniec, że gra zadebiutuje drugiego października na P C-tach, konsolach PlayStation cztery i tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek gramtv News. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Dziękuję serdecznie za uwagę, za każdą łapkę w górę oraz za subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.